Cześć wszystkim. Na początku tego filmu chciałabym Was uspokoić, że nie jestem w więzieniu, po prostu siedzę sobie w takim miejscu, o, gdzie można oprzeć się o takie ogrodzenie. Czekam właśnie na pociąg, więc postanowiłam wykorzystać tę okazję, żeby wreszcie coś nagrać. Sorki też za to słońce, ale nie musicie mnie tak dobrze widzieć przez cały odcinek. Myślę, że to nie jest tutaj najważniejsze. Przepraszam też Was za taką przerwę. Związana jest ona z wakacjami. Nie mam żadnych obowiązków, ale po prostu trochę musiałam odpocząć, trochę pomyśleć, trochę poplanować i to jest główna przyczyna, dla której filmów nie było. Teraz wracam z podwójną siłą, mam nadzieję. I od czego zacznę? Od przypominajki o subskrypcjach, lajkach, komentarzach, udostępnieniach. Działajcie, jeśli chodzi o ten film. Potrzebuję tego waszego działania, żeby po prostu zwiększyć sobie zasięgi i też wiedzieć, że tu jesteście, że te treści do was jakoś przemawiają. Jeśli nawet nie przemawiają, też proszę o komentarze krytyczne. Dzisiaj, tak jak tutaj mamy tytuł, o, w tytule, ranking polskich partii politycznych, tylko chciałam na początku zastrzec, że będę mówić o takich największych partiach, największych albo takich najciekawszych, bo wydaje mi się, że nie ma co tutaj się rozdrabniać. W polskim parlamencie jest wbrew pozorom dużo partii, a nie wszystkie zasługują na uwagę i na jakiś krótki komentarz. Okej, możemy zaczynać. Pierwszą partią, o której powiem, będę to robić stopniowo, stopniując. Rozpocznę od partii najniżej ocenianych i później coraz, coraz, coraz wyżej do tych, które uważam za najlepsze, bądź najciekawsze, bądź najlepiej funkcjonujące. Zaczynam od partii oczywiście. Jest to pewien sojusz partii, nie jest to stricte jedna organizacja, znaczy jest też jedna organizacja, ale jest to głównie sojusz. To jest Konfederacja i w jej skład wchodzi na przykład Ruch Narodowy, taka partia jakaś królewska, jakaś Korona Polska, jakby nie do końca pamiętam nazwę, ale zasadniczo chodzi mi o ten sojusz nazwany Konfederacją. No, tutaj nie chciałabym za dużo mówić, bo myślę, że wielu moich widzów podziela ten krytyczny pogląd, dlatego też są moimi widzami, ale przede wszystkim ja nie lubię nacjonalizmu, ja nie lubię populizmu, ja nie lubię tych działaczy w stylu Bosaka, Brauna. Dla mnie oni są po prostu szkodliwi. Więc na najniższym stopniu stawiam sobie Konfederację. Następnie trochę wyżej Prawo i Sprawiedliwość. Partia niezwykle szkodliwa, niezwykle wchodząca w układy z Kościołem, też z biznesem, jak się okazało. Wiemy to po sprawie Red is Bad. To jest partia, która trochę się kreowała na partię socjalną, ale w gruncie rzeczy wcale taką nie jest.
Co do najbardziej znanych działaczy tych partii, tej partii oczywiście Jarosław Kaczyński, który wszystkim tym kręci. Ta partia miała szansę na rządzenie Polską, były rzeczy, które były dobre, ale w przeważającej masie były to rzeczy złe. Jest to partia, która nie przepada za demokracją. Stopień wyżej Platforma Obywatelska, czyli partia, która teraz y, rządzi. Ja bym powiedziała, że to nie jest partia, której ja bardzo nie lubię, ale też y, dałabym jej jakiegoś minusa. To jest partia e, liberalna, e, też moim zdaniem dosyć konserwatywna. E, jej przywódcą jest oczywiście Donald Tusk, który powrócił do polityki krajowej. E, no i ta partia moim zdaniem, moim głównym grzechem jest dla mnie taki liberalizm. Ta partia też nie potrafi odciąć się od kościoła i nie realizuje swojego programu, który obiecała realizować, swoich obietnic i to za to też jakby ten minus jest. Trochę wyżej Nowoczesna. Ta partia właściwie bardzo się skurczyła przez ostatnie lata. I na rów, jakby no, jest to również partia liberalna, chociaż z tej partii muszę powiedzieć, że lubię jedną posłankę Monikę Rosę, ale poza nią jest też tam Katarzyna Lubnauer, którą szanuję. Nie powiedziałabym, że jestem jej jakąś psychofanką, ale uważam, że cenię sobie jej wiedzę generalnie. Może mniej poglądy, ale bardziej wiedzę. Trochę idziemy stopień wyżej. To jest trochę może powinno być to na równym poziomie co Platforma Obywatelska, ale już nie bądźmy tacy dokładni. To będzie Polskie Stronnictwo Ludowe i partia Szymona Hołowni, Polska dwa tysiące pięćdziesiąt, bo te partie jakby są w, w koalicji, w sojuszu, wydaje się też, że są dosyć podobne do siebie, chociaż partia Szymona Hołowni zdaje się być bardziej nowoczesna, bardziej liberalna, bardziej otwarta, chociaż sam Szymon Hołownia, jak wiemy, jest konserwatystą. Co mi przeszkadza w P S L-u? Głównie sojusz z myśliwymi. To jest dla mnie rzecz, której ja nie będę nigdy tolerować, dlatego taka pozycja. Nazwałabym ją trochę pozycją neutralną, ale bardziej w kierunku jednak minusa. Teraz wrzucę taką mniejszą partię, jest to partia Zieloni, bo to jest jedyna partia w Polsce taka ekologiczna. To już jest taki lekki plusik, ale co mi głównie przeszkadza w tej partii? No niestety głównie przeszkadza mi jej antyatomowość. To, że jakby członkowie tej partii uważają atom za jakieś wielkie zagrożenie, to jest dla mnie jednak minus. Natomiast ogólnie, generalnie to jest partia mocno demokratyczna, mocno pro-L G B T, e, tylko że znajduje się trochę pod butem e, Donalda Tuska, co jakby bardzo ją ogranicza w działaniu.
Dalej ruszymy sobie jeszcze do góry. To jest S L D, Nowa Lewica. Nowa Lewica jest właściwie połączeniem dwóch partii, czyli znaczy członków dwóch partii, bo to nie było stricte połączenie dwóch organizacji, czyli S L D i Wiosny Roberta Biedronia. W tej partii jest, są osoby, które ja cenię, jednak wydaje mi się, że ciągle jest tam taka postkomunistyczna nuta. Ta partia ma problemy generalnie organizacyjne. Tą partię z upadku podniósł Włodzimierz Czarzasty. Tutaj już jakby daje lekki plus, bo jednak jest to lewica. Tylko w porównaniu do partii Razem jeszcze ciągle mocno liberalna. No i na samym szczycie, co nie powinno nikogo dziwić, bo ja już tutaj o tym mówiłam, ale nie wiem, czy wszyscy jakby są z nami od poprzednich filmów. Partia Razem na samym szczycie, bo ja byłam członkinią tej partii, uważam ją za najsensowniejszą. Ta partia, to jest taka ciekawostka, być może to wiecie, być może nie, opiera swoje postulaty na nauce i to jest taki fenomen, jeśli chodzi o polską scenę polityczną. Obecnie ma dwóch współprzewodniczących, czyli jest to Adrian Zandberg i Magda Biejat. No i życzę tej partii ciągle jak najlepiej, mimo że ja już w tej partii nie jestem, to życzę jej jak najlepiej, życzę jej sukcesów. Ja miałam okazję współpracować z posłem Maciejem Koniecznym i bardzo dobrze tą współpracę wspominam. Dajcie znać, co myślicie o tym filmie. Pod spodem czekam na wasze, wasz krótki ranking. No i co? Do następnego. Trzymajcie się.